Dziś będziemy mówić o duchu, duszy i ciele.
We're talking about spirit, soul, and body. And it's important that you know what each is and how they operate, how they function, so you'll know how to function in them.
Ważne jest, byś wiedział, kto kim jest, co, w jaki sposób funkcjonuje, abyś umiał się samym sobą posługiwać, abyś umiał rozróżnić, kiedy postępujesz na podstawie duszy, a kiedy na podstawie ducha.
And you'll know when you're functioning in spirit, you'll know when you're functioning in soul. And you have to remember that spirit, functioning in spirit gets people healed.
Kiedy postępujemy na podstawie ducha, jesteśmy uzdrawiani.
Functioning in soul does not.
Kiedy na podstawie ciała nie jesteśmy.
And many people, many times I would even say, to realize why this is important and why we're talking about it, is that many people function out of their soul are spiritual results.
Proszę, uświadommy sobie, że nawet chrześcijanie, tak wielu z nas funkcjonuje na podstawie myślenia duszewnego, a jednak wciąż oczekują duchowych rezultatów. A przecież jedno z drugim się nie miesza.
And you don't get spiritual results from operating in the soul.
Jeśli żyjesz duszewnie i cieleśnie, nie będziesz miał rezultatów duchowych.
And so many times people will pray for someone and nothing will happen.
Dlatego często modlimy się i nic się nie dzieje.
And when that happens, that is usually because uh, the person praying was operating out of their soul and not operating their spirit.
Często dzieje się tak, ponieważ osoba, która się modli, operuje na podstawie swojej duszy, nie łącząc z tym swojego ducha, ponieważ twój duch jest połączony z Bogiem.
Okay? Yours is connected to God. Okay? Uh,